Damian Tymosz po zwycięstwie, witaj.
Cześć, cześć.
Jak możesz ocenić walkę? Szybka robota.
Szybko, no rywal taki był, jaki był i trzeba było szybko skoczyć, żeby wstydu nie było. <laughs>
Nie no, nie rozmawiamy o wstydzie, po prostu mocno wróciłeś, tak, po kontuzji. Opowiedz coś o tym, co tam się wydarzyło.
No podczas tej pandemii całej zacząłem trenować, w sumie trochę się ruszać, żeby już wyjść po tej pandemii właśnie z kondycją jakoś, żeby zacząć wjeżdżać na wyższe obroty. I akurat zacząłem wjeżdżać na wyższe obroty właśnie w tej pandemii i wypadek samochodowy mieliśmy. Oczywiście nie z mojej winy, wjechał we mnie chłopak na czerwonym świetle i tam lekki uraz kręgosłupa miałem właśnie i na razie się kuruję jeszcze.
Tomasz Turkowski zapowiada tutaj już dawno odwlekany rewanż z Rafałem Grabowskim. Jak do tego podchodzisz?
Z mojej strony bardzo bym chciał tego rewanżu, bo wiem, że na tej walki nie zremisowałem, moim zdaniem wygrałem tę walkę. Rozmawiałem dzisiaj z Rafałem, tam Rafał ma troszkę inne plany, bo wiem, że mu dziecko ma się rodzić właśnie w grudniu, nie wiem co, nie wiem w ogóle, czy dojdzie do tego rewanżu w tym roku.
Ale nie ma między wami jakiejś złej krwi takiej pięściarskiej. Nie, chyba jakieś tam serdecznie jesteś, serdecznie jesteście do siebie.
Tak, Rafał jest moim kolegą, nie ma takiej złej krwi. Tak jak on wychodzi do ringu, kibicuję mu i myślę, że jak ja wychodzę do ringu, tak samo mi on kibicuje i nie ma złej krwi między nami. W szatni byliśmy razem, rozmawiamy normalnie jak kolega z kolegą.
No tak, panowie, ale tą wojnę trzeba wyjaśnić. Remis żadnego z kibiców nie interesuje.
Zgadza się, chciałbym ja to wyjaśnić, na pewno ten remis. Mam nadzieję, że dojdzie do tego rewanżu, jak nie w tym roku, to na początku może następnego roku. No i tak, no, myślę, że prędzej czy później Rafał się zgodzi na ten remis, bo wiem, że na nim też to ciąży, na, rewa- na rewanż, bo remis też ciąży pewnie na nim. I myślę, że dojdzie do tego.
Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę powodzenia.